Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, już za 5 minut startuje sylwestrowy Admin Abuse i powiem wam tak, będzie naprawdę bardzo ciekawie, bo sami doda rzeczy, które były już dawno w tym roku, plus dostaniemy nowego limitowanego secreta. No i pewnie wydarzy się jeszcze więcej, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I sami przypomina nam, że została ostatnia minuta do startu Admin Abuse'a. Przy okazji, jak widzicie, mamy coś, czego dawno nie było, a mianowicie Bloodroot Trade. Tak, dawno go nie widzieliśmy, czyli to, co wam mówiłem, dzisiaj sami stare rzeczy będzie przywracał do giereczki. Cieszy mnie to. Ogólnie wiem, że będzie nowa maszyna i jest już ta maszyna. Dobra, jest już ta maszyna. Na czym ta noworoczna maszyna polega? Kończy się za 4 minuty, ona będzie odpalana co jakiś czas i ona właśnie aktywuje tak naprawdę noworoczny event 2026. Już na start Admin Abuse'a mamy go odpalonego. Witamy serdecznie sami, czy coś jeszcze zostało tutaj dodane? Z tego co wiem, limitka ma być tutaj też dodana. Szczęśliwego nowego roku! Również tobie sami życzę i wszystkim widzom, którzy oglądają teraz ten odcinek. Szczęśliwego nowego roku tutaj. No i mamy Bubblegum Machine. Powiem tak, może to nie jest takie rzadkie, ale Bubblegum Machine, ja lubię tą maszynę. Naprawdę lubię tego traita ogólnie. I mam nadzieję, że dzisiaj cały czas takie rzeczy będzie odpalał. Miejmy taką nadzieję. W ogóle jak wygląda mapa? Tu mamy Samiego. Tu ogólnie mamy tak naprawdę takie miasto. Widzicie, auta tutaj jeżdżą. Co my tutaj jeszcze widzimy? Radioaktywny ten banner. Tutaj mamy Tung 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 Saur banner. Tutaj nowy rok, fajerwerki w całej mapie są. Nie no, powiem tak, ładny, ładny event, podoba mi się. Zobaczymy, co będzie dalej. To jest dopiero początek, dopiero tak naprawdę Admin Abuse startuje. I na start mamy spam tutaj, jak widzicie, różnych lucky bloków. Dostajemy mityczne z traitem noworocznym. Okej, dobra, może sobie wyjątkowo je wezmę, z racji tego, że chciałbym zobaczyć, jak wyglądają brainroty z tym traitem noworocznym. Oj, lucky bloki, czyli coś, co ja lubię, czyli coś, co ja lubię. Dobra, je sobie na pewno bierzemy do bazy, na 100%, jeszcze zwłaszcza jak są Bloodroot. I powiem tak, sami tyle ich spami, że ja nie zdążam kupywać na inne konta, bo nie wiem, czy wiecie, ale chyba raczej każdy wie, ja gram na większą ilość kont, dokładnie na 4 konta w tym momencie. Więc na pewno całą bazę Lucky Bloków też będziemy mieli dzisiaj ogólnie do otworzenia na 100%. I jeszcze w wersji Bloodroot to ciekawe, jakie tutaj brainroty polecą, chyba jakieś mega dobre muszą lecieć. I dobra, na start tak naprawdę możemy sobie już otworzyć te Lucky Bloki. Jak widzicie, mają trade'a 26, czyli noworoczny trade i mamy też 8x Lucka odpalonego. Dobra, otwieramy i sprawdzamy, co my tu mamy. Mamy triplito dwa razy właśnie z noworocznym trade'em, bardzo fajnie. Tutaj czy będzie coś ciekawego? Okej, Los Tipi Tacos. Niezbyt się przyda, ale weźmiemy ją sobie oczywiście. I ogólnie Los Tortusa mamy. Dobra, fajnie. Potrzebuję 4 secretów, żeby rzucić tak naprawdę do Santa Fuse Lucka, czy tam Santa Fuse maszyny, żeby zdobyć coś ciekawego. Więc zobaczymy, co mi poleci. Przy okazji mamy tego 8x Lucka, więc pasuje też obserwować dywanik. Przypomnę wam, widzowie, że na 8x Lucku mój widz zdobył Miola, więc naprawdę warto patrzeć na dywanik. Okej, sam jeszcze napisał nam, że z noworocznym eventem mamy szansę zdobyć tak naprawdę nowe brainroty. Okej, Najrzadszy jest to Bunito Bunito Spinito. Ja już widziałem tego brainrota, on chyba, jeżeli się nie mylę, generuje 3 miliony na sekundę, chyba że sami nagle coś zmienił. Ale pytanie, ile jest brainrotów? Okej, wszystkie trzy brainroty mamy szansę zdobyć, czyli są trzy nowe sekretne brainroty. Tuf Tukan, no to nieźle, Taf, Taf, to czemu, Droverku, mówisz Tuf? To się czyta Taf, Taf Tukan. I jest ich tylko 300 tysięcy existów, dobra, czyli to nie będzie raczej limitka tak naprawdę, czyli to będzie secret do zdobycia podczas admin abuse'a, okej, już rozumiem. Czyli tak jak ostatnio sami rozdawał tak naprawdę OG, że zrespił na przykład 150 na wszystkich serwerach, tak samo teraz będzie respił prawdopodobnie tego secreta. Good luck, dzięki sami. Nie, cofam to, jest limitka, jest limitka, tylko potrzebuję właśnie trzech nowych brainrotów. Okej, mamy Banito, Banito, Spinito, Rocco Disco i Totini Shrimpini, coś takiego. Dobra, potrzebuję aż trzech brainrotów, żeby Tuf Tukana sobie tutaj zrespić. Taf, przepraszam, Taf, nie Tuf, cały czas się mylę. I przy okazji właśnie dostajemy jednego z nich. Dobra, elegancko, mamy jednego z nich i na czterech kontach pozostałych to samo, czyli sami po prostu zrespił dla każdego. Okej, rozumiem, rozumiem, już rozumiem, o co ci chodziło sami. I mamy jeszcze 10x lucka, elegancko, elegancko, 10x szczęście odpalone. Sami pyta, czy pamiętamy mutację, która była po Bloodroodzie. O ile się nie mylę, była to Candy mutacja, aczkolwiek nie jestem pewien, bo tak jak mówię, gram to od początku niby, ale wiecie, dużo się działo w tej grze, naprawdę dużo się działo, więc wszystkiego nie pamiętam, ale zobaczmy, czy to jest Candy mutacja? Tak, dobrze pamiętam, Droverku, jest to Candy mutacja, patrzcie to. Chyba jedna z moich tak naprawdę ulubionych mutacji, szczerze mówiąc. Wiadomo, Radioactive najlepsza, ale Candy jest chyba takie top 3, top 4, coś w tym stylu. I przy okazji na kolejnym koncie zdobyłem tak naprawdę tego drugiego Brainrota, więc brakuje nam jednego i możemy skraftować sobie tą limitkę tak naprawdę. A przy okazji mamy Lava Time, kolejna mutacja, którą mieliśmy w tym roku. Bardzo fajnie, cieszy mnie to. I przy okazji sami aktywował 12x lucka, okej, teraz może być grubo. I patrzcie, co się w ogóle respi, mamy, patrzcie to. Grajpus Meduzy, ej, faktycznie te sekrety teraz ostatnio jakoś tak naprawdę respią. Wiadomo, te słabsze, ale i tak, że się respią, to jestem w totalnym szoku. Bo wcześniej na 12x lucku w ogóle nic mi się nie respiło. I przy okazji jeszcze Santa Fuse Lucka możemy sobie odebrać, może znowu będzie coś mocnego, no niestety, nie tym razem, tym razem lawaka, okej, czyli nie ma raczej sensu dzisiaj wrzucać tutaj secretów, no chyba że coś dobrego zdobędziemy, to wtedy może wrzucimy. Na razie trzeba tutaj tak naprawdę skupić się, żeby dostać ostatniego Brainrota, tak dokładnie najrzadszego niestety, i stworzyć oczywiście jego Tough Tukana. Ciężko jest skraftować tego nowego Tukana, nawet sami to mówi, czajcie to, że jest już tak naprawdę już 15 minut admin abuse'a i tylko 1000 osób to skraftowało. 1000 osób na jakieś, nie wiem, 20-15 milionów, no to naprawdę musi być ciężki do zdobycia. Okej, as I see a lot of Poland, Argentina and Chile. Okej, bardzo możliwe, że następny event będzie jednym z tych krajów, czajcie to? Dobra, uwaga, uwaga, może sami powie od razu, jeżeli sami powie, że Polska, to się nie mogę doczekać. Uwaga, uwaga, czy coś sami powie? Niestety nie, ale powiedział, że jeden z następnych eventów, który zostanie dodany do gry, to będzie właśnie jeden z tych trzech, czajcie to? Jeden z tych trzech. Jeżeli będzie to Polska, to jestem mega, mega, mega zadowolony. Miejmy taką nadzieję, czajcie to? Taco Tuesday i normalnie Polska event odpalony, to byłoby niesamowite. I znowu mamy aktywowanego 10x lucka, okej, dobra, miejmy nadzieję, że coś się tutaj zrespi. Czekam na OG Miola, albo OG Strawberry Elephanta, albo OG Skibidi Toileta.
Ogólnie powiem wam, że admin abuse jest nawet spoko, tak jak zwykle, ale jedna rzecz jest naprawdę fatalna, fatalna. Sami nie pomyślał w ogóle tak naprawdę o szansie na tego najrzadszego secreta, jest praktycznie nie do zrobienia. I co teraz Sami powinien robić? Respić cały czas tak naprawdę te sekrety tutaj, żeby ludzie mieli szansę w ogóle skraftować tą limitkę, a Sami przez pół godziny admin abuse'a, bo tak, zaraz minie pół godziny, nic nie robi, dosłownie nic nie robi i zostało skraftowane tylko 2,5 tysiąca tych tutaj limitowanych brainrotów, czajcie, 2,5 tysiąca przez pół godziny, gdzie przypominam, gra 10 milionów graczy. To jest praktycznie, nie wiem, szansa jak na OG Brainrota. Więc no, powodzenia życzę każdemu. O, i teraz będzie aktywowane coś, na co czekało dużo osób, czyli mianowicie 3 dywaniki. No i na to tak naprawdę wszyscy czekali, tylko Sami. Mam nadzieję, że zaraz odpalisz jakiegoś lepszego laka niż 6x, no bo wiadomo, na 3 taśmy, no to jakiś 15x, 10x by się przydał. I przy okazji Sami też możesz odpalić, tak jak przed chwilą mówiłem, tak naprawdę tą oto limitkę. W sensie jeden z tych trzech brainrotów, żeby nam się zrespił, bo naprawdę jest mega, mega ciężko go skraftować. O, dobra, tutaj też mamy tego drugiego secreta, czyli Rocco Disco, spoczko, spoczko, tylko i tak dalej brakuje tego jednego. Najcięższy do zdobycia. I przy okazji Sami przypomina, że to jest ostatni Brainrot Express, czyli ten tutaj w tym roku. Tak naprawdę już za parę godzin mamy nowy rok. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o admin abusowy Brainrot Express, no to dostaniemy dopiero w sobotę, gdzie kończą się te wszystkie eventy, więc po raz ostatni mogłem tutaj pojechać, ale niestety nie pojechałem. I nie mówcie, że to jest koniec admin abuse'a. Nie, nie, to nie może być prawda, nie, to jest niemożliwe, że to jest koniec już, nie wierzę w to Sami. Powiem tak, jeżeli chodzi o cały admin abuse, był nawet okej, dzieje się tak jak zwykle, podobał mi się. I tak, to już jest koniec prawdopodobnie, tak, to już jest koniec, ale jeżeli chodzi o tą limitkę, to przez, przypominam, 31 minut admin abuse'a, gdzie jest 10 milionów graczy, zrespiło go tylko 5000 osób. Ja mam pytanie, jak ja mam zrobić tą limitkę niby? Przecież ona jest mega, mega rzadka. No to nieźle, no to nieźle Sami, dzięki, dzięki kolego złoty. I ogólnie teraz się wytradowałem i mamy wszystkie te trzy nowe sekrety, które są. W sumie jeden Brainrot God i dwa sekrety i tak oto one wyglądają. Powiem tak, bardzo ładne. I teraz je wszystkie musimy tak naprawdę wrzucić do tej maszyny i skraftować sobie tą limitkę. Więc dajcie mi sekundę, ja idę teraz wszystko wrzucić. I dobra, powiem wam tylko tyle, że jeszcze odpalimy sobie przy okazji ten noworoczny event, bo przypominam, wrzucając Brainrot Gody i sekrety możecie ten event odpalić, więc let's go. Event wystartował, no to co? Chyba bierzemy tak naprawdę. Kraftujemy 300 tysięcy, jeszcze zostało prawie. Tough Toucan, let's go, let's go, let's go, jak on wygląda? Uwaga, tak wygląda, dwa traity! 260 milionów na sekundę, dobra, żeby siadł noworoczny, ej, dobra, tu mnie zaskoczyło, tu mnie mega zaskoczyło, że to ma tyle milionów na sekundę i przy okazji z tyłu secret się respi. Czy dostaniemy jeszcze jednego traita? Dobra, zobaczmy, przy okazji secret tam z tyłu, kolego na serwie, jak chcesz, to sobie weź tego secreta tam z tyłu, bo się zrespił. Ale zobaczmy, proszę, noworoczny trejcik jeszcze, noworoczny trejcik, noworoczny trejcik, proszę, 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 przecież to będzie mega W, będzie mega, mega W, jak siądzie noworoczny trejcik. Czy będzie? No nie wiem, nie mam pojęcia, niby można sobie podawać, aczkolwiek nie wiem, nie wiem, chyba nie uda się raczej. Ej, dobra, nie będę narzekał, 260 milionów na sekundę, elegancko, bierzemy go do bazy. Dobra, spróbujmy, może jeszcze siądzie ten noworoczny. Kolego, jak mnie słyszysz, wejdź do swojej bazy na chwilę.
Podawajmy sobie może jednak. Dobra, chyba mnie nie słyszy kolega, niestety, chyba nie słyszę, więc bierzemy 260 milionów na sekundę. Tough Toucan, tak oto on się prezentuje. Ja jestem ogólnie chyba zadowolony. Bardzo ładny Tough Toucan. Wiadomo, z noworocznym trade'em mógłby dawać nawet 500 milionów, ale no niestety, nie siadło, nie siadło, więc nie ma co narzekać i tak siadł fajny secret. I witam cieplutko po raz ponowny, tym razem z nowym skinem, bo mamy nowy rok, więc mam taki trochę zimowy i otworzymy sobie 7 secret lucky bloków. Zobaczymy, co w nowym roku trafimy. Let's go. Może trafimy tak naprawdę Last Secret Combination. Powiem tak, fajnie by było, ale mamy pod hotspota, okej, tu niestety Tortugini, tu również Tortugini, tu też Tortugini, może tu coś innego, okej. Mamy dwa pod hotspoty, dwa razy, trzy razy Tortugini. I zostały ostatnie Lucky Bloki dwa. Zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Proszę, na zakończenie roku. W sumie to tak naprawdę na nowy rok. Czy będzie coś innego? No niestety, same Tortugini. Czyli taki szybki opening 7 Secret Lucky Bloków. No nic, powiem tak. Jeżeli chodzi o podsumowanie Admin Abuse'a, to jest obecnie, kiedy to nagrywam, po pierwszej w nocy i ile ludzie skraftowali secretów? Tylko 22 tysiące, więc chyba do soboty na spokojnie one będą. Jeżeli chodzi o Admin Abuse, okej. Jeżeli chodzi o craft secretów, taki sobie, więc po prostu ocenię ten Admin Abuse tak naprawdę noworoczny jako 5 na 10. Nie jest zły, ale szału też niestety nie zrobił. Ale dobra, na skończenie jeszcze zróbmy sobie jakiś fajny konkurs dla was i dzisiaj rozdamy te oto trzy brainroty dla jednej osoby. Tak, jest to Spaghetti Toaletti, Chicleteira 130M i La Grande. To jest łącznie, o ile się nie pomyliłem, 200 milionów na sekundę. Więc myślę, że to dosyć ciekawy konkurs. A jeżeli chcecie wygrać te trzy brainroty, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co ja już będę zmykał, więc bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim osobom, które oglądały ten odcinek do końca. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności, w której godzinie to oglądacie. Ja na ciebie będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, papatki, elo elo, piu!